Cześć, dzień dobry. Dzisiaj mamy Epikę dwulitrową diesla, 150 koni z padniętym sprzęgłem. No i niestety naprawa 6000. Świat zwariował. Słuchajcie, skoro podjąłem decyzję, że będziemy robić serię odcinków wytrzymałościowych, napraw alternatywnych i na skróty, więc dzisiaj postaram się Wam pomóc podjąć decyzję. Tak? Zobaczcie, piękna Epika. Naprawdę zadbana, przebieg 215 tysięcy, złomowanie. Dobra, przejdźmy sobie do środka i wszystko Wam wytłumaczę. No dobra, bardzo fajne auto. Motorek chodzi naprawdę mięciutko, pięknie. W skórkach. Fajny egzemplarz. Dobrze, a więc zaczynamy. A więc naprawa okolice 6000 zł. No, tutaj w żadnym stopniu nie będziemy dywagować, nie będziemy naśmiewać się z legitnych, nie będziemy w ogóle podnosić dyskusji, bo sprzęgło jest tematem bardzo ciężkim. Tak? I wlatuje od razu komplet dwumasa bez sprzęgli. Wszystko wlatuje nowe. No bo niestety w razie reklamacji to trzeba targać skrzynię, jest ciężka, no tak jak tutaj, duża jest skrzynia. Jest dużo roboty, więc na temat alternatyw i pobocznych napraw, no niestety dziadzia musi się zgodzić z legitnymi. Boli mnie to, ale no tutaj jest to prawdą. Każdy, kto zrobi to, robi na swoją odpowiedzialność i w takim przypadku rzadko kiedy decyduje się klientowi oczywiście, nie sobie, zrobić jakąś alternatywę. Nie? To już naprawdę muszę być taki bardzo pewny, żeby coś tutaj podjąć. Ale słuchajcie, sprawa jest tego typu. Epika. Zawieszenie porobione, mam nowe wahacze, sworznie, no bo to przebieg, wiek, tak, gdzieś przegląd, coś było, ma zrobione. I tak jest w wielu waszych samochodach. Rozrząd był robiony jakieś 30 tysięcy temu, nie? Więc auto teoretycznie jeszcze do eksploatacji przez 30-40 tysięcy kilometrów. No i rozstaje druk. Co tu zrobić? Złomowanie, tak? No bo co? No 12, 13 takie widzę ładne modele są warte. 6 sprzęgło, no to co? 13, 6 i sprzedać? Kto wam to kupi? No nikt wam tego nie kupi. No bo jak ja mam 6 zapłacić, kupić, zapłacić za holowanie i później to autem jeździć i nie mogę sprawdzić, dopóki się nie przejedzie, tak? No bo zobaczcie. Gdzie te kluczyki?
Chodzi? Popatrzcie, jak spalona tarcza. Albo oberwana. No niestety nie. Więc takie auto nie jeżdżące jest nic nie warte. Nie, i tak w tym przypadku. Proszę to zabrać, nie wiem, no, gdzie to dają. I co zrobić? Jeżeli no, nie macie kasy, są jakieś problemy, czasy są ciężkie, musicie zacząć podejmować sami decyzje. Tak? Sami. Bo jeżeli wy napiszecie papier mechanikowi, to on wam to zrobi. W innym przypadku, no niestety musicie zrobić tak, jak on wam każe, żeby dał wam gwarancję. I teraz przemyślmy to. Dwumasa. Tak? Głównym, maksymalnym kosztem jest dwumasa, jeśli chodzi o sprzęgło, bo są drogie. A doskonale wiecie, że nowa dwumasa to wali jeszcze stara wytłuczona i robicie 20-30 tysięcy i ona już podpukuje, nie? Są, które robią więcej, które mniej. No właśnie. No i teraz co, gdybyśmy tą dwumasę zostawili, nie wymieniali jej? No to mamy z 1,5 tysiąca już mniej. A skoro mamy 1,5 tysiąca mniej, no to być może nasz domowy budżet już tam gdzieś pozwoli zrobić to auto, tak? Bo skoro zawieszenie mamy zrobione, rozrząd jeszcze 40 tysięcy, no to teoretycznie robimy między 8 a 12 tysięcy rocznie, no to te 3 lata jazdy mamy po wymianie sprzęgła minimum. Pamiętajcie, że te przebiegi, które ja wam podaję, to podaję wam na przykładzie klientów, którzy w cudzysłowie nie potrafią jeździć, tak? Przebiegi miejskie, sprzęgło, w tym przypadku sprzęgło cały czas działa, wciskane, wyciskane, tak? Bo jak jeździcie do pracy po obwodnicach gdzieś i sobie spokojnie nie robicie ostrych wyprzedzeń, tylko po prostu spokojnie sobie jeździcie, to ten przebieg się wydłuża, ale ja wam mówię o takim minimalny przebieg przy maksymalnym eksploatowaniu, niekoniecznie prawidłowo, nie? A więc 3 lata, no to już jest coś. I mając w głowie, oczywiście uczciwie podchodząc, że 3 lata i będziemy mieli zawieszenie do roboty, rozrząd i to sprzęgło padnie i to wszystko padnie, no to mamy ten czas na poszukanie nowego samochodu, poszukanie funduszy w ogóle. Bo kupując teraz drugi samochód, tak, nie nowy z salonu, tylko jakiś 2017-18, który ma 220 tysięcy, to jest tak samo stary jak ta Epica. Wy kupujecie oczami, tak, bo ładne, nowe, eleganckie, ale to jest wszystko to samo. Przebieg się liczy. A więc należy się zastanowić. I teraz tu też jest szansa, że będę mógł wam zrobić relację, tak? Ile to wytrzymało. Będziecie widzieć teraz, co zrobimy.
I być może wielu z Was będzie łatwiej podjąć decyzję i mechanik będzie też szczęśliwszy, no bo konkretny klient to jest konkretny klient, tak? I nawet jeżeli wy każecie mu coś zrobić podczas naprawy, że tak chcecie, podpiszecie mu papier i będzie wiedział, że jesteście rzetelni, to nawet jak on to rozbierze i jego doświadczenie mu powie, że nie, że to faktycznie się rozleci, tak, że nie, przykro mi, teraz jest dobre, ale za miesiąc, dwa się rozleci, to on wam to powie uczciwie. Tak się buduje relacje. No to co? Zacznijmy. Jak zdiagnozować dwumasę? Krok pierwszy. Jeździcie, musicie cofnąć się pamięcią, jak jeździliście sobie tam gdzieś po trasie, jest taki efekt, że jedziecie tam powiedzmy na którymś tam biegu, dojeżdżacie do jakiegoś samochodu, odejmujecie nogę z gazu, nie redukujecie, nie dodajecie nic, tylko po chwili dodajecie, nie? Tak często jest, że dojeżdżacie szybciej, nie? To czy było puk, puk? Tak? Jak odejmujesz nogę z gazu, to jest puk. Tak? Albo jak dodajesz gazu, puk. Tak? No to już wiadomo, że ona już stukała. Kolejna sprawa. Nie na postoju, że jeden ruszacie jest stuk, wsteczny stuk. Nie. Nie, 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 nie. To nie jest wyznacznik. Kolejna sprawa. Czwarty, piąty bieg, gaz, wyprzedzanie. Czy był taki efekt jakby jajowatego koła? To też wskazuje na dwumasę. Jeżeli takiej opcji nie było, to przechodzimy do ostatniego testu, który możemy zrobić. Czyli i gasimy. Tak. Czy było stuku puku, kolebotanie? Widzicie? Nic. Kompletna cisza. A więc teoretycznie dwumasę mamy jeszcze żyjącą. I jest to dobra wiadomość. A więc teraz co? Pod maseczkę. Stajecie sobie tu, tak się nachylacie, gdzieś tutaj i niech ktoś wam odpali auto i posłuchajcie sobie tutaj. Tak, żeby było słychać. Na pewno coś będzie słychać. I w tym momencie już możecie podjąć sobie decyzję, czy jednak tak zostanie, czy nie. Słuchajcie, a nawet jeżeli po wymianie sprzęgła ona będzie sobie stukać, to i tak te 40 tysięcy zrobi. Tak, tutaj macie u góry, sobie zobaczcie chip tuning mój z jednych pierwszych filmów Fiata Cromy. Tak, przewincie sobie do kawałku, gdzie jest sprzęgło oryginalne i dziadzio to sprzęgło zostawił i do tej pory Fiat jeździ. Tak, dwumasa się tłucze, kolega narzeka, że mógł wtedy wymienić, a ble, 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 no. Ale teraz ma jeszcze zawieszenie wywalone i to, i to, no bo auto się zużyło.
No i może się tego auta pozbyć za 5 zł nie inwestując, bo dojeździ już do końca. Być może z chromą zrobię Wam materiał, bo tak, wiercony blok. Słuchajcie, to wszystko działa do tej pory. No, także pamiętajcie, możecie sobie obejrzeć o chip tuningu, jak tam się zrobiło, jak takie patenty działają. Dobrze, a więc teraz tak. Chroma jest załatwiona. Wracamy do Epiki. Żeby Was nie zanudzać, to Wy sobie sekundę poczekajcie. No ja to rozkręcę, tak, zrzucimy skrzynię, oszacujemy, jak to wygląda, pokażę Wam, jak to wygląda, pomacamy ręką. No i podejmiemy decyzję, co złożymy i później zobaczymy, jak to jeździ. Tak, żeby nie było jakichś tam tysięcznych monologów, chyba że coś tu zobaczę ciekawego, no to Wam zaraz tutaj dorzucę, nie? No ale żeby już nie męczyć, bo to typowy taki odcinek, że tak powiem, jak to mówią, legitnie januszowy, tak? Więc robimy, sprawdzamy. Ewentualnie, jeżeli ja się zdecyduję coś zostawić, a jednak trzeba to wymienić, to też Wam powiem, nie? Tak, żebyście po prostu no, mieli wiedzę, bo są samochody tak jak to, które jeszcze długo mogą pojeździć, tak? Niekoniecznie trzeba je złomować, a postawa warsztatów, no, której się w tym przypadku nie dziwię, jest taka, a nie inna, więc no czasami musicie wziąć sprawy w swoje ręce. No to co? Szabla w dłoń i jedziemy. Oglądamy dwumasę. Ale kolorowa, nie? O, kolorowa. No i teraz pytanie za 200 punktów. Gdzie tak nie stuka? Wiecie, jak to sobie mniej więcej sprawdzić? W ten sposób trzeba ją docisnąć. O. I jak nie stuka, to jeszcze jakoś żyje. Ta ledwo żyje. Jak widzieliście, nie stukała, nie pukała, ale ona już ledwo żyje. <laughs> Tu widzicie przebarwienia, nie? No, wyjarane do zera. Obejrzyjmy tarczę. Niezła, nie? No. <laughs> Kompletne sprzęgło Japart Parts za 370 zł. Jak myślicie, będzie działać? Do odważnych świat należy. Słuchajcie, mógłbym zostawić docisk. Też, bo jest ładny, ale zobaczcie, jest pęknięty. Żeby nie było w czasach, jak ja to mówię, komuny, gdzie nie było w ogóle części, to takie rzeczy się zakładało papierkiem, cyk. Nowa tarcza nabita tam u naprawiaczy, nie? I to jeszcze tam z rok jeździło. Teraz mówicie, jaki hardcore. Mówię, tak, taki hardcore, no. Ale słuchajcie, dwumasa wywalona, te wibracje, które tu były <laughs> na docisku, to się tam równoważyło, to też poczerpywało. Ale ze 2 lata jeździło.
Ale niestety musimy zmienić. I teraz posłuchajcie. Niby to jest po numerach to samo, tak? Tarcza jest, że tak powiem, i ta 240. Tak, o. Tarcza pasi. Tak, 240. Zobaczcie, jaka gruba. Ja uwielbiam te zamienniki, bo one mają tak grube tarcze i naprawdę tarcza na bardzo długo starcza i jest odporna. Ale jest troszeczkę inny docisk. Widzicie? Taka różnica między nimi. O. Tu jest ten, widzicie, docisk pach na płasko, nie? A ten jest taki wstępny. No i niby wedle zasad działania to te słoneczka są na tej samej wysokości, więc wsio ryba, nie? Ale czy to będzie działać? Kolejna rzecz. 380 czy 90 zł z wysprzęglikiem, ale posłuchajcie, jeżeli nawet zakładacie takie sprzęgło, wysprzęglik kupcie sobie Luka czy coś. Nie kupujcie tego, bo to się zaraz rozpada. Tak. Poza tym, słuchajcie, kolejna rzecz. To jest oryginalny wysprzęglik, który działał, nie? Więc może lepiej zostawić oryginalny. Jeżeli jest oryginalny, to przy takich jazdach możecie, ale nie w przypadku Chevroleta DU, ponieważ zobaczcie, jaki tu jest czarny syf. Widzicie? No. I one się rozpadają przez czarny syf, przez tarcie. Zbiorniczek jest czarny, tak, bo to pompy hamulcowe wytwarzają, no ścierają się do gumy, jest lipa, to samo jest w moim Lacetti. 78 tysięcy wpadło sprzęgło, zmieniłem tylko wysprzęglik, bo był super nowa, sprzęgło było igła i niedługo będziemy teraz robić materiał, bo ma 180 i znowu wysprzęglik walną. Tak, bo ten syf po prostu zaciera tamte siłowniki. A więc to z racji swojej ceny i wszystkiego działa 2 tygodnie, to plus ten syf będzie działało może tydzień. Dobra, ale dla naszych celów testowych zakładamy to sprzęgło, tak? Zakładamy ten siłownik, tarczochę i sprawdzamy, co się dzieje. Zobaczymy, do odważnych świat należy. Także znowu przerwa. Wy sobie tam poczekajcie sekundę, ja to wrzucę, uruchomię i jedziemy się przejechać, o ile. No dobra, odpowietrzone, zobaczymy, czy to działa. Patrzcie, jaki dziadzia ma super sprzęt do odpowietrzania. No, malutkie. No działa.
Ale jaja. Mamy psięgło! Moi drodzy, mamy psięgło. Ale wiecie, co wam powiem? Na starym siłoku oryginalnym i na tamtym sprzęgle ten pedał tak ładnie szedł tu i później hop. A on tu idzie tak. To przełamanie takie jest takie... Nie czuć go. No tak jest z zamiennikami. No ciekawe, czy to będzie działać. Ho, ho, będziemy się wozić epiką? No to co? Składam dalej. To co? Poskładane. Sprawdzimy, co ten dziadzia tam namotał. Ehe. Pokryw jeszcze nie zakładamy, bo trzeba odmę wymienić, bo turbo zalane to. Także jeszcze to musimy zrobić przy okazji. Jakąś tam klimkę zrobiłem, o-ringi takie duperele. Więc to później. No zobaczymy. Pierwsze. Pierwsze. Odpalene. Tylko się nie śmiać, bo ja wiem, co będzie. Pedał w podłodze. Mhm. Luzik. Psięgło, jeden. Nie wchodzi. Dwa weszło. Haha. Trzy. Nie weszło. Widzicie, patrzcie. <laughs> O, dwa ledwo. Trzy, o, trzy weszło. To ruszamy z trójki. <laughs> O, weszło. Dobra, można jechać. Nie wchodzi. O, weszło. O, weszło. O, cyk, cyk. O, już jeden lepiej. No tak, to jest właśnie ten ewenement tych tanich sprzęgieł, że one tak działają. Problemem jest to, że jest gruba tarcza. Nie wiem, jak oni to robią, ale zawsze jest tarcza za gruba. A więc tak jak widzieliście, na czwórce popuściłem sprzęgło, ona tam się szurnęła i już było lżej. Także no trzeba będzie ją tak przepalić tyci tyci i będzie działać. Dobra, to jedziemy się przejechać, zobaczymy, co to warte, nie? <laughs> Moi drodzy, dzień drugi, ciepłe sprzęgło. Z oporem jeszcze. Aha. Co? Jedyneczka wchodzi. No, wstecznego jeszcze nie ma. Ale masakra, co? <laughs> Najważniejsze, że już jeździ do przodu. Także to już chodzi. No, także Dzień drugi. Ale rano już jak było zimne sprzęgło, to weszły normalnie biegi z takim lekkim oporem, ale weszły. Wczoraj wieczorem na czwórce robiłem takie ruszanie, nie? Jakbym pomylił biegi. Aż zaśmierdziało w środku. No tak to jest z tymi tanimi zamiennikami, więc dzisiaj już jeździ normalnie. Tak, także już nie bawimy się w żadne przypalanie, pasowanie. I myślę, że jutro już będzie dobrze. Wczoraj było ruszanie tylko z dwójki, tak, wsteczny na zgaszonym silniku. No teraz już nie chciał wejść, ale no już pojeździłem trochę po mieście, więc troszkę spuchło. Także jutro już powinno być dobrze. No to dobra. To zobaczymy, co będzie jutro i być może skończymy już. No dobra, moi drodzy. Dzień trzeci. Po lekkich przypalaniach sprzęgiełka. <laughs> Słuchajcie, działa to następująco. Palimy ją zimną po nocy. Jak widzicie, biegi chodzą już, o. Elegancko. Tak. Wsteczny. Jedyneczka. Znowu wsteczny. Pięknie, ładnie. Nówka sztuka nieśmigana. Jedyneczka. Pyk. I jedziemy, nie? Także, moi drodzy, 3 dni to było przypalanie sprzęgła. Jeden dzień to ruszaliśmy tylko z dwójki, bo wchodziła na siłę, tak? Wsteczny na zgaszonym silniku. Drugi dzień to była jazda prawie z jedynką, na dojeździe do skrzyżowania wchodziła. Wsteczny, no, z wielkim oporem. I za każdym razem pod koniec dnia jeżdżenia była czwórka i palenie sprzęgła, nie? Próba ruszenia jak niedzielny taki. No i wczoraj też zrobiłem parę kilometrów i na koniec parkowanie, czwórka i startowanie, nie? Tak to wygląda, tak to działa. A więc chyba rozumiecie, że to jest tylko wyzwanie. I mechanik wam to założy i was wygoni i zapłacicie, nie? A więc albo tak, albo inaczej. Ale słuchajcie, ale też nie to, bo można było tą dwumasę zostawić i założyć sprzęgło Luka, które tutaj było, to by kosztowało, chyba na Allegro widziałem 650 zł, no i 300 siłownik, nie? Czyli 1000. Czyli niekoniecznie trzeba robić taki hardcore. Tutaj po prostu testujemy, nie? No, a skoro testujemy, to kończymy materiał. Wiecie, jak jest złożone? No i co? Za jakiś czas będziemy sobie sprawdzać, jak to działa, ile wytrzymało, kiedy się rozleciało. Mam nadzieję, że wytrzyma jak najdłużej. Tyle, ile cała reszta rozrządy. I wtedy pójdzie na złom. Dobra, jeżeli chcecie więcej takich testowych egzemplarzy, to piszcie, będę wam robił. Nie ma problemu. Skoro kanał jest taki, żeby sobie radzić, to będziemy sobie radzić. A tymczasem trzymajcie się. No dobra. Trochę poprzypalałem sprzęt.
Już się dało, trzeba było wrzucać biegi na zgaszonym silniku. No ale już jest lepiej, więc teraz jest przypalone, spuchnięte, więc chodzi gorzej, więc trzeba postawić, żeby ostygło. No i parę razy powtórzyć, no tak, no z tymi za 5 zł częściami, głównie ze sprzęgłami trzeba się liczyć. No ale to teraz sobie ten cyk na dwójeczkę. Elegancko. Trójeczka. Już to jakoś chodzi, nie? Także podczas jazdy jest dobrze. Na postoju jeszcze jest, powiedzmy, słabo. No ale tarcza jest już teraz spuchnięta. To tak jest. Poza tym siłownik musi się ułożyć, odpowietrzyć do końca. I to takie, no. To nie będzie działało od razu. Zobaczymy, czy jedyneczka wejdzie. No proszę. Troszkę z siłą, ale... No, zaczyna działać. Także jest ok. Jak widzicie, nie słychać dwumasy niczego. Jeszcze działa. O, nowy wóz sobie zadrapałem. No, na luzik wychodzi dobrze. To co, moi drodzy, wrzucamy do playlisty testów długodystansowych. No i sprawdzimy, ile to wytrzyma, czy jest sens, nie?